Jak sprawić, by reiki stało się częścią Twojego życia? To już ostatnia część naszego darmowego kursu reiki, ale tak naprawdę to dopiero początek Twojej nowej drogi. Jeśli dotarłeś tutaj, to znaczy, że reiki zainspirowało Cię do głębszego odkrywania i świadomego korzystania z energii uzdrawiania. Dziś pokażemy Ci, jak reiki może towarzyszyć Ci na co dzień, wspierając Cię w każdej chwili. Od porannego rytuału, przez harmonizowanie trudnych sytuacji, aż po wieczorne oczyszczanie energetyczne. Czy kiedykolwiek czułeś, że chcesz wnieść więcej harmonii do swojego dnia? Chciałbyś intuicyjnie korzystać z energii reiki w każdej chwili? A może zastanawiasz się, jak wspierać bliskich i otaczającą cię przestrzeń? Reiki to nie tylko technika, to styl życia. Zostań z nami do końca odcinka, a dowiesz się, jak w pełni połączyć się z tą uzdrawiającą mocą i sprawić, by na zawsze stała się częścią Twojej codzienności. Zaczynamy. Punkt 9. Reiki na odległość, uzdrawianie bez barier. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów Reiki jest możliwość przesyłania energii na odległość. W świecie fizycznym jesteśmy ograniczeni przestrzenią, ale energia Reiki działa poza tymi ograniczeniami. Możemy wspierać uzdrawianie osób, które znajdują się setki, a nawet tysiące kilometrów od nas. Możemy harmonizować wydarzenia z przeszłości lub wysyłać pozytywne wibracje do przyszłych sytuacji. Reiki na odległość pozwala nam łączyć się z innymi sercem i intencją, przekazując im uzdrawiającą energię niezależnie od miejsca, w którym się znajdują. Jak działa Reiki na odległość? Energia Reiki nie zna granic czasu ani przestrzeni. Dzięki odpowiedniemu skupieniu, intencji oraz wykorzystaniu specjalnych technik i symboli możemy przesyłać uzdrawiające wibracje tam, gdzie są potrzebne. Kluczowym narzędziem w tej praktyce jest symbol Hon Sha Ze Sho Nen, który umożliwia przekraczanie fizycznych ograniczeń i łączenie się z energią innych osób. Praktyka Reiki na odległość wymaga czystej intencji, koncentracji i głębokiego połączenia ze źródłem energii. Nie jest to magia ani sztuczka, lecz naturalny sposób pracy z subtelnymi wibracjami, który działa na zasadzie rezonansu energetycznego. Ćwiczenie. Podstawowa sesja Reiki na odległość. Znajdź spokojne miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Wejdź w stan relaksu, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Zwizualizuj osobę, której chcesz przesłać energię.
Możesz wyobrazić ją w otoczeniu światła lub użyć jej zdjęcia. Narysuj symbol Hon Sha Ze Sho Nen w powietrzu lub na swoim dłoni, powtarzając jego nazwę trzykrotnie. Połóż dłonie w pozycji modlitwy i skup się na intencji uzdrowienia. Możesz wypowiedzieć na głos lub w myślach zdanie: przesyłam reiki dla najwyższego dobra tej osoby. Wyobraź sobie, że złote światło wypływa z twoich dłoni i otacza osobę, której wysyłasz energię. Po kilku minutach podziękuj energii i zakończ sesję, wykonując gest zamknięcia dłonią lub wizualizując symbol Chokurei, aby pieczętować proces. Wzmocnienie reiki na odległość. Aby zwiększyć moc przesyłanej energii, można stosować dodatkowe techniki i symbole. Chokurei może wzmocnić intensywność energii, Seiheki zadba o harmonię emocjonalną, a Hon Sha Ze Sho Nen otworzy połączenie energetyczne. Warto również wspierać praktykę afirmacjami, które pomagają ukierunkować intencje, na przykład: moja energia reiki swobodnie przepływa tam, gdzie jest potrzebna. Przesyłam uzdrowienie w czystej, bezwarunkowej miłości. Jestem kanałem światła i harmonii. Zastosowania reiki na odległość. Wsparcie bliskich w trudnych chwilach, w czasie choroby lub stresu. Uzdrawianie relacji poprzez wysyłanie harmonizującej energii do osób, z którymi mamy konflikty. Wysyłanie pozytywnej energii do przyszłych wydarzeń, takich jak egzaminy, rozmowy kwalifikacyjne czy ważne decyzje. Oczyszczanie i harmonizowanie przeszłych doświadczeń, które wciąż mają wpływ na nasze życie. Wzmacnianie miejsc i przestrzeni, domu lub miejsca pracy. Regularna praktyka reiki na odległość pozwala poczuć, że jesteśmy częścią większej całości i że energia, którą wysyłamy, wraca do nas zwielokrotniona. To piękny sposób na pomaganie innym i wzmacnianie własnej duchowej ścieżki. Punkt 10. Reiki w codziennym życiu. Jak stosować na co dzień? Reiki to nie tylko technika uzdrawiania stosowana w specjalnych sesjach. To sposób życia, który możemy wpleść w naszą codzienność, by czuć większą harmonię, spokój i połączenie z energią wszechświata. Energia Reiki jest zawsze dostępna. Wystarczy otworzyć się na jej przepływ i świadomie korzystać z niej w różnych sytuacjach dnia codziennego. Poranne ładowanie energią. Każdy dzień warto rozpocząć od krótkiego rytuału Reiki, który pomoże nastawić Cię na harmonię i pozytywną energię.
Wystarczy po przebudzeniu położyć dłonie na sercu i podbrzuszu, skupić się na oddechu i wyobrazić sobie, że ciepła, złota energia reiki przepływa przez całe ciało, wypełniając je spokojem i siłą. Można powtarzać afirmację: jestem pełen światła i harmonii, reiki prowadzi mnie przez ten dzień z miłością i mądrością. Każda komórka mojego ciała jest wypełniona uzdrawiającą energią. Dzięki takiej praktyce zaczynamy dzień ze spokojem i wewnętrzną mocą. Reiki w trudnych momentach. Codzienność niesie ze sobą różne wyzwania. Czasem czujemy stres, zmęczenie lub napięcie emocjonalne. W takich chwilach warto na chwilę zatrzymać się i pozwolić reiki działać. Jeśli jesteś w miejscu publicznym, możesz dyskretnie położyć dłoń na swoim sercu lub splatając ręce w gaso wewnętrznie przywołać energię. Jeśli masz więcej przestrzeni, połóż dłonie na ciele w miejscach, gdzie czujesz napięcie i pozwól energii płynąć. Jeśli masz możliwość, zamknij oczy i wizualizuj symbol Sei Heki, który pomaga harmonizować emocje i uwalniać stres. Poczujesz, jak napięcie rozpuszcza się, a w jego miejsce napływa spokój i równowaga. Reiki dla innych – szybkie przesyłanie pozytywnej energii. Nie trzeba specjalnej ceremonii, by wysłać komuś odrobinę pozytywnej energii. Jeśli widzisz, że ktoś jest smutny, zmęczony lub przechodzi trudny czas, możesz w myślach wysłać mu reiki, wizualizując go otoczonego światłem. Możesz też delikatnie dotknąć jego ramienia lub dłoni, jeśli jest to właściwe w danej sytuacji, i pozwolić energii przepływać. Kiedy rozmawiasz z kimś, kto potrzebuje wsparcia, możesz w myślach powtarzać afirmację. Niech reiki poprowadzi cię ku harmonii i zdrowiu. Często, nawet nieświadomie, ludzie poczują ciepło i spokój, które płyną z twojej intencji. Reiki w jedzeniu i wodzie. Każdy posiłek, który spożywamy, ma swoją energię. Możemy świadomie napełnić go dobrą wibracją reiki, przykładając dłonie do jedzenia lub szklanki z wodą i przez chwilę przesyłając uzdrawiającą energię. Wystarczy kilka sekund intencji i wyobrażenie, że jedzenie wypełnia się światłem, a jego wartość odżywcza wzrasta. Możesz wypowiedzieć w myślach słowa: niech ta woda wypełni moje ciało zdrowiem i harmonią. Dziękuję za ten posiłek i energię, którą mi daje. Reiki oczyszcza i wzmacnia to, co przyjmuję. Dzięki temu twój organizm lepiej przyswaja składniki odżywcze, a jedzenie i napoje stają się źródłem większej harmonii.
Oczyszczanie przestrzeni reiki. Nasze otoczenie ma ogromny wpływ na samopoczucie. Możemy stosować reiki do oczyszczania pomieszczeń z nagromadzonych negatywnych energii. Przed snem lub po trudnym dniu warto stanąć w środku pokoju, narysować w powietrzu symbol Chokurei i wizualizować, jak światło reiki rozprasza wszelkie ciężkie wibracje. Można także przejść się po pomieszczeniu z otwartymi dłońmi, pozwalając energii przenikać przestrzeń i harmonizować ją. Dzięki temu miejsce, w którym przebywasz, staje się bardziej przyjazne, spokojne i pełne dobrej energii. Wieczorne reiki, harmonijne zakończenie dnia. Zanim zaśniesz, poświęć kilka minut na pracę z reiki. Połóż dłonie na sercu i podbrzuszu. Pozwól energii płynąć i podsumuj dzień z wdzięcznością. Jeśli był pełen wyzwań, wyślij reiki do tych momentów, które były trudne, aby je harmonizować. Jeśli było w nim dużo radości, podziękuj za tę chwilę i pozwól, by energia reiki otuliła cię spokojem przed snem. Przed zaśnięciem możesz powtarzać afirmację: jestem wdzięczny za ten dzień i wszystko, czego się nauczyłem. Niech reiki oczyszcza moje ciało i umysł podczas snu. Każda noc przynosi mi regenerację i spokój. Dzięki temu twoja noc będzie pełna harmonii, a rano obudzisz się z nową energią do działania. Codzienne reiki, klucz do harmonii. Kiedy włączysz reiki do swojej codzienności, przestanie być tylko techniką, a stanie się częścią ciebie. Możesz używać jej intuicyjnie w każdej sytuacji, kiedy poczujesz, że jest potrzebna. Czasem zauważysz, że twoje życie nabiera innej jakości, a ty sam stajesz się bardziej spokojny, świadomy i połączony z energią wszechświata. Na dziś to koniec kursu Reiki. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Ciebie do pracy z energią. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Świadomi Czarodzieje i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych treści. Jeśli chcesz zgłębiać tajniki duchowego uzdrawiania, ten kanał jest dla Ciebie. Każdego dnia w piątek o 15 na YouTube. Podziel się w komentarzu. Jakie zastosowanie reiki najbardziej Cię inspiruje? Chętnie poznamy Twoje doświadczenia. Masz pytania? Zostaw komentarz. Odpowiadamy na wszystkie. Świadomi Czarodzieje. Twój krok do świadomego życia.